Trój. Trój. Trój.
Ciebie też nagrywać, tato, czy nie chcesz?
Trój.
Nie, niekoniecznie.
Tu jest taki trój, a
Ważniejsze, żeby miał ten.
Nie, bo ja mogę ciebie też, tylko nie wiem, czy chcesz.
teraz cztery poproszę fal, e, e, fal, e poproszę.
No to trochę nagraj, to mamie puścimy, nie? Jaki numer, bo nie słyszę.
Fal.
Czwarty?
Tak.
A co na tej czwórce jest?
Jaja.
Aha, to proszę.
Wita, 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 wita. Pięć.
Co pięć?
Pięć.
Ale co pięć? Pięć jaj?
Tak.
No tam masz raz, dwa, trzy, cztery jaja są, a nie pięć.
Chyba jak jest i są pięć.
Aha, i co, chcesz, tak? Mam ci dać? Czy nie chcesz?
Cztery.
Proszę.
Tak. Nie wiem jeszcze, jak one smakują.
Nie wiesz, jak one smakują? Nie jadłeś śliwek jeszcze?
Nie jadłem.
A mamy śliwki, chcesz spróbować?
Chcesz spróbować śliweczkę?
Z dziadkiem będziesz jadł śliwkę, tak?
Zjemy jedną na pół? Dziadek zje połowę i Leonek zje połowę.
No nie. Chyba nie.
No to już zmienił, nie?
Nie mamy tego.
Co nie mamy? Śliwki? Mamy. Chcesz zobaczyć?
Jaja,
Jaja są. Chcesz zobaczyć, jak śliwka?
motylki,
No.
grzyby,
No.
jabłko.
Tak.
Jest. Jest jabłko. Poproszę.
Jaki numer?
Sześć.
Proszę bardzo.
Tak, to jest sześć. Zobacz, tak jest dziewięć.
Ale widzisz, tam było jabłko i było jakie jedynka.
Dziewięć. Widzisz, tak jest dziewięć. A taki jest sześć.
Aha.
Widzisz?
No, a to ja nie wiedziałem. <laughs>
Ale a tak, a taki jest sześć.
I dlatego nie pasowało, tak?
Tak. Ty, ty myślałeś i pasowało.
Mhm. Dobrze. Ciekawe, jaki numer teraz potrzebujesz?
Siedem.
A co na siódemce jest?
Gigant.
Pamiętasz pierwsze wyjście do kina?
Co jest na siódemce, Leon?
Pierwsze zerwanie.
Leon padł, koniec filmu.
No.